Cześć, hej i siemanko, z tej strony Jay z kanału SoloJay w kolejnym odcinku z serii 1 to 5. I nareszcie zaczynamy sezon zasadniczy naszym zawodnikiem, naszym bohaterem. I w tym sezonie będziemy starali się jak najbardziej przywrócić chwałę naszemu zespołowi z poprzednich lat, czyli wiadomka Golden State Warriors. Chodzi o to, żebyśmy znowu weszli na szczyt i znowu pokazali ludziom, co Golden State Warriors potrafi zrobić z przeciwnikami, tak jak to było w poprzednich latach, kiedy wygrywali z każdym. Na sam początek poleciał mecz z Los Angeles Clippers, w którym nie zagraliśmy, ale na szczęście wygraliśmy beater buzzerem od Stephena Curry'ego za 3 oczywiście i wygraliśmy 2 punktami. W następnym meczyku już sobie zagramy, oczywiście nie od pierwszej minuty, wiadomo, Stephen Curry i cała ta nasza święta piątka, ale postaramy się mecz po meczu wchodzić do składu najpierw zmiennik, potem pierwsza piątka, potem gwiazda zespołu, chyba że wcześniej zdobędziemy mistrzostwo NBA. Wtedy po prostu przejdziemy sobie do kolejnej pozycji. A teraz przechodząc do meczu, jak widzicie, już w nim jesteśmy i w zasadzie to go kończymy. Jesteśmy 2,5 minuty do końca. Jest wynik 77-55 dla Oklahomy. I teraz my jesteśmy przy piłce, podanie do naszego centra do pomalowanego. Tutaj próbujemy wyjść na pozycję, ale Eric Paschall nie był skory do podania. Tutaj w końcu się zdecydował. Niestety jednak nie mieliśmy pozycji do rzutu, więc oddanie za 3, podanie, kolejne podanie i rzut naszego zawodnika, czyli 2 punkty dla nas. Co prawda przewaga jest na tyle znacząca, że może nie powinniśmy się skreślać już teraz, ale jest to bardzo duża ilość punktów do odrobienia. Przeciwnicy są w natarciu. Tutaj center drużyny przeciwnej próbował samodzielnie zdobyć punkt, ale mu się to nie udało dzięki naszej dobrej obronie, więc wycofał na linię za 3 do mniejszego zawodnika, który teraz oddaje piłkę stojącego na granicy rzutu za 3 i za 2. Zawodnik dostaje piłkę i po zrobieniu fadeawaya nie trafia. Zbieramy piłkę i szybki atak, wejście pod kosz z faulem, niestety nie trafiony. Nasz bohater już wielokrotnie pokazywał, że pomimo tego, że nie jest znanym zawodnikiem, to jeśli chodzi o rzuty osobiste, to jest jego mocna strona. Czy tym razem to potwierdzi? I tak jak widzimy, pierwszy osobisty trafiony i drugi również trafiony, a zatem 2 na 2. My znowu jesteśmy przy piłce. Zawodnik atakuje, szarżuje, podanie do nas i my spod kosza 2 punkty, bardzo łatwe punkty. To właśnie o to chodzi, tak trzeba grać. Znowu jesteśmy w ataku. 80-60 dla Oklahomy. Ja tutaj zrobię z wody. Próbuję minąć zawodnika. Widzę, że nasz zawodnik wychodzi na wolną pozycję. Podaje. Rzut. Niestety nie trafiony, więc przeciwnicy zbierają i są teraz w ataku. Ja próbuję dojść do obrońcy. Tutaj przejmujemy piłkę i po przejęciu piłki myślałem, że pójdzie szybki atak, podanie do centra na środek, jednak nie. Zawodnik przyszedł sam, podał mi piłkę i ja szybkie oddanie, wejście pod sam kosz. I 2 punkty, bardzo ładnie. Teraz wracamy do obrony i szykujemy się na to, żeby odeprzeć atak Oklahoma City Thunder. Shredder przy piłce. Ja go tutaj chciałem przycisnąć, on chciał mnie przepchnąć, nie udało mu się.
Podanie poszło do centra, center tutaj na piwocie chciał wejść, zrobił to, co chciał, ale na szczęście nie trafił. Niestety zebrał piłeczkę, podał do Schroedera. Tutaj chciałem mu przeszkodzić, udało się, zablokowaliśmy Schroedera. Szybkie podanie do mnie i szybki atak, Eric Paschall i 2 punkty. Okaże się też, czy Eric Paschall jest na tyle dobrym zawodnikiem, żeby zdobyć ten trzeci punkt z rzutu osobistego. I czy zdobędzie, czy zdobędzie? Tak jest. Trzeci punkt na konto Erika Paschalla w tej akcji. Bardzo ładna asysta, bardzo ładne punkty. Dlatego teraz przechodzimy do obrony. Zawodnicy przeciwnika próbuje mnie wymanewrować. Na szczęście jemu się to nie udaje. Stoję twardo na nogach, ale jest to koniec meczu i 66-80 Oklahoma City Thunder wygrała z nami. Tym razem się nie udało, ale będziemy walczyć, tak jak wcześniej wspominałem, każdym meczem, żeby krok po kroku zdobywać, żeby lepiej pokazywać się w meczach, żeby częściej wychodzić w meczach i tak dalej, i tak dalej. A teraz, tak jak widzicie na ekranach, przechodzimy do meczu Golden State Warriors versus New Orleans Pelicans i oczywiście gramy w Nowym Orleanie, czyli gramy jako goście. Zaczynamy mecz na ławce, tak jak można było się tego spodziewać, ale na szczęście to jest ten mecz, w którym znowu wychodzimy i teraz na samym początku, po naszym wejściu chcieliśmy zdobyć asystę, niestety Andrew Wiggins nam tego nie ułatwił i po prostu nie trafił. Po kolejnej akcji przeszliśmy na połowę rywala, podanie i celnie. Tutaj przeciwnik nie zrobił tego samego. Chciał rzucić ładnie z trójki, ale mu się nie udało. Andrew Wiggins chyba chce być jako lider tej formacji, ale nie wszystkie, jednak nie każda akcja przechodzi przez jego ręce. A tutaj Eric Paschall znowu próbuje wejść pod kosz, tym razem faule. I zobaczymy, czy znowu będzie taki kozak i zdobędzie. Niestety za pierwszym razem mu się nie udało i teraz lecimy na zmianę, więc nie zobaczymy drugiego osobistego. I tak się kończy pierwsza kwarta. I teraz mamy drugą kwartę. Zostało minuta 17 do końca. Tym razem Andrew Wiggins jest na linii rzutów osobistych. Jest 48-45 dla New Orleans Pelicans. Czy zmniejszymy przewagę New Orleans? Na szczęście tak. Osobisty został rzucony. 48-46 dla przeciwników. I teraz to oni są w posiadaniu piłki. Podanie na skrzydło i teraz na kolorowe i 2 punkty dla przeciwników. Okafor zdobywa 2 punkty. I teraz przechodzimy do ofensywy. Chciałem wyminąć przeciwnika. Podanie na lewe skrzydło, na róg pomalowanego. Oddanie do mnie na linię za 3. Znowu podanie na skrzydło, podanie na środek boiska, potem na 45 i znowu do mnie. I znowu faul New Orleans Pelicans, tym razem to ja będę wykonywał rzuty osobiste.
I tutaj niestety pierwszy jest nietrafiony. Czy powtórzymy tę złą serię? Na szczęście nie. Tutaj jest drugi celny, więc 1 na 2, 50%. Najlepiej nie jest, ale najgorzej też nie. I wracamy do obrony. Musimy się skupić na obronie, żeby odrobić stratę punktową. Teraz przeciwnik mnie wyminął i faule przy rzucie nie moje. I widać, że Lonzo Ball najlepszym shooterem nie jest, więc pierwszego osobistego nie trafia, drugiego również. Zbieramy piłkę, dostaje szybki atak. Piłka wybita, ale znowu ją złapałem, podałem do naszego zawodnika. I tutaj niestety nasz zawodnik się nie popisał, bo wyszedł po prostu na out. Czyli piłka wraca do przeciwników. New Orleans Pelicans znowu w ofensywie. Tutaj nie będziemy kryć na całym boisku, bo to jeszcze nie czas. Próbował mnie znowu wyminąć rozgrywający, to był chyba Lonzo Ball. Albo jest w zasadzie Lonzo Ball, który mnie cały czas próbuje wymijać. Ja chciałem go nacisnąć i zabrać mu piłkę. Niestety mi się to nie udało. I w ten sposób zakończyła się druga kwarta. 50-47. Nic się więcej nie wydarzy, pomimo tego, że przejąłem piłkę, Eric Paschall z linii za 3 na naszej połowie próbował rzucać. I to jest wynik właśnie drugiej kwarty. I trzecia kwarta, jak została rozpoczęta przez naszego bohatera na ławce. I teraz wchodzimy. 2 minuty 8 sekund do końca. Wynik 63-59, czyli mamy duże szanse na wygranie tego meczu. Musimy się tylko skupić. Wejście do przeciwnika pod nasz kosz. Nie trafia, zbiórka. Lecimy z kontrą. David Lee podaje na skrzydło. My nie jesteśmy zdecydowani na rzut, więc ja to robię. Niestety nie trafiam. Zbiórka ofensywna Erika Paschalla i 2 punkty dla Golden State Warriors. Nie możemy jeszcze nazwać, że jesteśmy w gazie, ale jesteśmy na bardzo dobrej drodze do tego. Lonzo Ball próbuje rozgrywać piłkę w ataku. Mija mnie. I uwaga, co się stanie? Co się stanie? Został podwojony i gubi na szczęście piłkę. David Lee zdobywa piłkę i leci pod kosz. Podaje do Kevina Looneya, niestety ten zostaje zablokowany. I znowu Lonzo Ball zdobywa piłkę i podaje do swojego kolegi z drużyny na linię za 3. Ten jednak nie kwapi się, żeby coś zrobić z tą piłką. Stoi i pivotuje na linię za 3. Podaje do centra, do pana Okafora, który robi pivot i pakuje nam piłkę spod kosza. Dostajemy piłkę, wyprowadzamy piłkę i szybko przebiegnięcie na drugą stronę. Nie chcieliśmy tracić czasu. Tutaj znowu próbowałem minąć zawodnika. Podanie na skrzydło do Thompsona. Myślałem, że po prostu rzuci, ale widzę, nie był na tyle dobrej pozycji, żeby to zrobić, więc po prostu oddał piłkę. Ja chciałem pójść pod kosz, niestety się nie udało, podanie na drugą stronę, prawie przechwycone. Eric Paschall za 2, nie trafia, po prostu było mało czasu do rzutu i przeciwnicy są w kontrze.
Na szczęście zastopowaliśmy tę kontrę i nie doszło ona do skutku. Podanie do Bola na skrzydło, no i on jak zwykle nie trafia. Dobrze, że go bronimy, bo mamy szansę się wykazać w obronie. Tutaj chcieliśmy zdobyć 2 punkty szybkie po wjeździe, ale zostaliśmy zablokowani przez centra przeciwników. 13 sekund do końca trzeciej kwarty. Podanie do Okafora na róg pomalowanego, czyli tak zwanej trumny po polsku. Tutaj Lonzo Ball wyszedł na za 3,45 stopni, na szczęście nie trafia. No i takim wynikiem 65-61 kończy się to spotkanie. Przepraszam, trzecia kwarta, nie spotkanie. Jedno z osiągnięć chyba naszych, czyli rozpoczęcie czwartej kwarty, ostatniej, od samego początku. Wjazd. Podanie do Looneya i Looney został faulowany, więc dostaliśmy punkty za pass to the foul. Miejmy nadzieję, że wykorzysta te rzuty osobiste. I tak się też właśnie stało. Pierwszy wykorzystany, czy będzie 100%? Czyli warto jednak do niego podawać. Wyprowadzamy piłkę. 67-63, 4 punkty straty. Szybko znowu przechodzimy na połowę rywala. Podanie na 45 stopni do Klaya Thompsona. On po prostu bierze piłkę i rzuca. Trafia. Został jeden, jedyny punkt, czyli punkt kontaktowy. Doszliśmy do tego momentu, gdzie mamy kontakt z przeciwnikiem, ale niestety oni są na tarczy. I tutaj mój wielki błąd, puściłem obrońcę, tutaj był chyba Ingram, gdzie po prostu dostał piłkę na przyspieszeniu, wjazd i wsad. Tutaj się bardzo cieszy, no my staramy się pocieszać i nie tracimy wiary. Tutaj niestety usiadłem już do końca meczu, tak jak widzicie 10 punktów do końca, więc nie mieliśmy jak tego odrobić i tak się też właśnie skończył mecz. Tutaj jeszcze jedna akcja, jak jeden typasek nas próbował zdenerwować, a my stwierdziliśmy inteligentnie, żeby go zignorować i po prostu poszliśmy do szatni. I tym akcentem chciałbym wam podziękować za to, że oglądaliście mój filmik do końca. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się do następnego. Hej, cześć!